Nasza motobandowa piękna D R Z w czerwonej okleinie od Apex Clan nie ma ostatnio łatwego życia, ponieważ wymyśliłem sobie próby offroadowe. Oczywiście nie było się bez brzydkiej pogody i gleby, która kosztowała mnie złamaną dźwignię hamulca, natomiast jak widzicie, motocykl jest totalnie upieprzony. I dzisiaj wypróbujemy środek S sto Total Reiniger. Środek możemy stosować na całej powierzchni motocykla i jest on samoschnący, czyli coś dla prawdziwych leniuchów. Sprawdziłem, czy wcześniej musimy przygotować jakąś powierzchnię naszego motocykla, spryskać ją wodą czy coś takiego, natomiast jak zapewnia producent, nic takiego nie musimy robić, po prostu wyciągamy nasz uwalony motocykl, w tym przypadku trzydniowe błoto na motocyklu i trochę much, pryskujemy go środkiem, czekamy od pięciu do trzydziestu minut, w zależności od tego, jak bardzo nasz motocykl jest uwalony i po prostu spłukujemy go wodą. Nowy Total posiada formułę, dzięki której po spłukaniu nie trzeba wycierać motocykla. S sto przeprowadził badania wśród motocyklistów i wyszło na to, że właśnie wycieranie ściereczką jest najbardziej upierdliwą czynnością. Dlatego stworzyli nowy Total Reiniger, który oprócz tego, że dobrze czyści, to jeszcze upraszcza całą czynność. Pamiętajcie, że po każdorazowym myciu motocykla, takim porządnym myciu motocykla, musimy także zadbać o nasz napęd. Mówimy tutaj o łańcuchu i zębatkach. Warto taki łańcuch wyczyścić i nasmarować go ponownie. S sto Total Reiniger kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych, jest produkowane tuż za naszą zachodnią granicą, czyli w sercu Niemiec. Czy warto taki środek kupić? I tak i nie. Jeżeli jesteście majsterkowiczami, lubicie siedzieć przy swoim motocyklu, z całą pewnością znajdziecie inne ciekawe rozwiązanie. Natomiast w momencie, kiedy jesteście zapracowanymi osobami, macie piękną, świeżą bawarkę w domu, to taki środek jest dla Was bardzo wygodny, ponieważ wystarczy wyciągnąć motocykl z garażu, spryskać go obficie środkiem, iść zrobić kawę do domu, po czym po wypiciu kawy możemy spokojnie wrócić do motocykla, spłukać go bieżącą wodą i w momencie, kiedy wyschnie, jechać świeżą, czystą maszyną do miasta.